Gmina Bobrowo położona jest w zachodniej części powiatu brodnickiego. Zajmuje obszar 146,3 km2, który zamieszkuje ponad 6400 mieszkańców. Na inwestycje w latach 2015-2018 wydano 24 559 928 zł 69 groszy. Zmodernizowano około 10 km dróg asfaltowych w miejscowościach Budy, Chojno, Kruszyny Szlacheckie, Wymokłe, Czartówiec, Wichulec, Kawki, Grabówiec. Wybudowano 1,5 km dróg osiedlowych w miejscowościach Nieżywięć, Wichulec, Bobrowo, Słoszewy oraz około 7000 m2 chodników i placów w miejscowościach Bobrowo, Grzybno, Budy, Chojno, Małki, Kawki, Nieżywięć, Brudzawy, Dąbrówka, Zgniłobłoty, Kruszyny Szlacheckie. Do lepszego utrzymania dróg i placów zakupiono dwa ciągniki z osprzętem. Jednym z najważniejszych celów gminy Bobrowo jest dbałość o stan środowiska, dlatego wybudowano kanalizację sanitarną w Kruszynach i Dąbrówce oraz uzbrojono w sieć wodociągową oraz kanalizację około 50 działek budowlanych w Bobrowie, Wądzynie i Małkach. Również zostało zbudowanych 57 biologicznych przydomowych oczyszczalni ścieków na terenie całej gminy. Dodatkowo ustawionych zostało 105 lamp oświetleniowych wykorzystujących energię słoneczną i wiatrową. Gmina posiada dobrą bazę edukacyjną oraz sportową. W tym roku wykonano dwie termomodernizacje szkół w Małkach i Drużynach. Z myślą o najmłodszych mieszkańcach powstał nowy oddział przedszkolny w Bobrowie. Zakupiono autobus, którym dzieci mogą jeździć na wycieczki za darmo. Wybudowano dwa boiska wielofunkcyjne w szkołach, w Drużynach i Kruszynach oraz trzy boiska wiejskie w miejscowościach Tylice, Słoszewy i Chojno. Z bardziej znaczących inwestycji można wymienić termomodernizację świetlicy w Kruszynach, remont świetlicy w Grabówcu. W trakcie budowy jest świetlica w Brudzawach i remont nowo nabytej świetlicy w Tylicach. Od niedawna mieszkańcy gminy mogą korzystać z wiat plenerowych. Powstały one w Małkach, Drużynach, Grzybnie, Kruszynach Szlacheckich, Wichulcu, a w trakcie realizacji jest wiata w Wądzynie. Dodatkowo powstały dwie sceny drewniane, jedna w Bobrowie, a druga w Nieżywięciu. Gmina Bobrowo wspiera stowarzyszenia, kluby sportowe, policję i straż pożarną. Z budżetu gminy zakupiono dla jednostek OSP Zgniłobłoty i OSP Nieżywięć dwa nowe samochody pożarnicze. Ważnym elementem hydrograficznym gminy Bobrowo są malowniczo położone jeziora. Dogodne miejsca do kąpieli z piaszczystą plażą oraz pomostem rekreacyjno-wędkarskim znajdują się w Wądzynie, Bobrowie i Chojnie. Dodatkowo dla mieszkańców i turystów powstają rekreacyjne wieże widokowe w miejscowości Wądzyn i Chojno. W ramach zwiększenia bezpieczeństwa gmina wprowadziła tablice informacyjne i numery domów w barwach gminy. Jednolite i bardziej widoczne oznakowanie domów i dróg dojazdowych ułatwiło w znaczący sposób dojazd do domostw mieszkańców odpowiednich służb ratowniczych i firm pełniących funkcje usługowe.